Karta graficzna Asus Radeon R dziewięć dwieście dziewięćdziesiąt. Obecnie jest to jedna z najwydajniejszych kart na rynku. W pudełku dostaniemy instrukcję, oprogramowanie i kabel zasilający. Karta posiada cztery złącza, dwa D V I, H D M I i DisplayPort. Kartę chłodzą dwa wentylatory działające w systemie Direct C U dwa. Wyposażono ją w cztery gigabajty pamięci RAM G D D R pięć, szynę danych pięćset dwanaście bit. Pamięć działa z częstotliwością pięć tysięcy czterdzieści megaherców, a rdzeń z częstotliwością tysiąc megaherców. Zaawansowane dane wyglądają następująco. dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt procesorów strumieniowych, sto sześćdziesiąt jednostek teksturujących i sześćdziesiąt cztery jednostki renderujące. Karta pochłania do trzystu watów prądu.